M jak Mibo. Joanna Koroniewska wyzywana przez staruszki. Obrywa baza romansem Małgosi. M jak Mibo po wakacjach dwa tysiące osiemnaście nowe odcinki od poniedziałku, dwa tysiące siedemset osiem dwa tysiące osiemnaście, o godzinie dwadzieścia pięćdziesiąt w T V P dwa. Joanna Koroniewska przez trzynaście lata grała w M jak Mibo posta Małgosi Mostowiak. Rola najmłodszej córki Barbary, Teresa Lipowska i Lucjana P. Witold Pyrkosz, przyniósł jej zbaw i stabilno finansów, ale przyniósł jej te kreska wiele przykroci. Zwłaszcza gdy skromna i niewinna Małgosia wyjechała z rodzinnej Grabiny do Warszawy i tam zaczęła szale. Życie miłosnej Małgosi było bardzo burzliwe. Zostawiła trzech kreskaów, Michała Agot Paweł Pokraska, Niemca Stefana, Stefan Meller, oraz Tomka Chodakowskiego, Andrzej Młynarczyk. W międzyczasie romansowa ze swoim wykładowcą docentem Konradem Badeckim, Rafał Królikowski, a później pisarzem Zbigniewem Napiórkowskim, Waldemar Kownacki. Pięć lat temu Małgosia odeszła z M jak Mibo. Wyjechała do U S A ze swoim bybym kreska M Michabem. W Ameryce niezbyt długo była S Z C Z, Kliwa. Nastąpił bowiem ciąg dramatycznych wydarzeń, Michał zginął w wypadku, za którym stali ludzie z sekty, która wciągnęła Gosi. Jaki czas temu najmłodsza córka Mostowiaków przebywa na leczeniu w ośrodku zamkniętym. Od dawna nie wiadomo jednak, co się z niej teraz dzieje. Rok temu w M jak Mibo na pogrzebie Tomka pojawi się kobieta, z twarz zazbonite woalk, bardzo podobna do Gosi, ale nikt oprócz Marysi, Małgorzata Pietkowska, jej nie widział.
Gdy Małgorzata Pietkowska w jednym z wywiadów wspomniała, kreska E w M jak mi, bo czekaj na powrót Joanny Koroniewskiej, wszyscy zaczęli się zastanawiać, czy Małgosia jednak wróci. Aktorka na Instagramie opublikowała dosadny wpis i dała widzom do zrozumienia, kreska E nie zagra ponownie w M jak mi, bo kolejny raz otrzymuj du kreska o wiadomości o moim rzekomym powrocie do serialu M jak mi, bo zawsze będzie mi niezmiernie bliski i wszyscy jego twórcy, dziękuję za wiele ciepłych hesbów skierowanych w moim kierunku. Nie wracam. Jednak pamiętajmy, K kreska D koniec ma T kreska swój początek. Miejmy nadzieję, kreska E równie ekscytujący. I tym optymistycznym akcentem kreska wszystkim miłego tygodnia napisała Joanna Koroniewska w najnowszym wywiadzie dla W P kropka P L przyzna ba, kreska E kiedy graba w M jak mi, bo spadła na ni fala hejtu. I to ze strony starszych widzów, fanów serialu, którzy nie rozumieli, kreska E nie Małgosi Mostowiak. Widzowie nie potrafili oddzielić aktorki od granej przez ni postaci. Za wszystkie zdrady, romanse i podboci Małgosi w M jak mi, bo obrywa Koroniewska. Bywam wyzywana na przykład na przystankach autobusowych przez starsze panie, którym myli basi rzeczywisto serialowa ste prawdziw. Najwięcej hejtu pojawi bosi, gdy moja bohaterka bywa związana z postaci gran przez Stefana Mellera. Małgosia go rzuci ba. To by szczytowy moment, w którym bywam odbierana jeden do jednego jako Małgorzata Mostowiak. Kiedy moja postać rzuci ba faceta w serialu, brabam akurat udział w Tańcu z Gwiazdami. Po pierwszym odcinku bywam najniżej kreska e w tabeli. Ludzie mnie rzeczywiście nie znosili.
Mnie poprzez posta, który gra bam, wyzna baby ba gwiazda M jak mi bo.